Guadalajara, Meksyk, 2025 rok. Pewnej marcowej nocy Carmen Mendez obudziła się, słysząc głos w salonie. Była 3:33 nad ranem. Schodząc po schodach, znalazła swojego syna Santiago, który miał zaledwie 4 lata, siedzącego przed wyłączonym telewizorem z zamkniętymi oczami, recytującego słowa, które zmroziły jej krew w żyłach. I widziałem bestię wychodzącą z morza, mającą 7 głów i 10 rogów, a na jej rogach 10 diademów, a na jej głowach imię bluźnierstwa. Głos dziecka był wyraźny, precyzyjny, bez najmniejszego wahania. Carmen poczuła, że nogi się pod nią uginają. Santiago, mój synu, co mówisz? Chłopiec powoli otworzył oczy. W jego spojrzeniu było coś innego. Coś pradawnego, to Apokalipsa 13, werset 1. Mamo, pokazali mi to zeszłej nocy. Kto ci to pokazał? Carmen drżała, klękając przed swoim synem. Aniołowie powiedzieli mi, że muszę opowiedzieć, co się dzieje, że człowiek o złotych włosach, który wrócił do władzy, wypełnia pisma, że wszystko, co robi, zostało zapisane 2000 lat temu. Carmen dokładnie wiedziała, o kim mówi jej syn. Donald Trump wrócił na urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych zaledwie 2 miesiące wcześniej, w styczniu 2025 roku, i cały świat mówił o jego kontrowersyjnych decyzjach. Ale jak czteroletnie dziecko mogło nawiązać to połączenie? Santiago, nie umiesz czytać. Byłeś w kościele tylko 2 razy. Skąd znasz ten werset? Chłopiec spojrzał na nią z powagą, która nie pasowała do jego wieku. Bo mi powiedzieli, mamo, i powiedzieli mi więcej, o rzeczach, które wkrótce się wydarzą, o rzeczach, które już są zapisane w Świętej Księdze. Carmen przytuliła syna, czując, jak jego małe ciało drży. Ale to nie strach czuł Santiago, to była pilność, jakby niósł przesłanie, które świat musiał usłyszeć. Mamo, wyszeptał chłopiec, przytulając się do jej piersi. On nie jest złoczyńcą. Jest tylko częścią. To wszystko jest częścią boskiego planu, a ja muszę powiedzieć ludziom prawdę, zanim będzie za późno. I to był tylko początek bardziej niepokojącej rewelacji, która zmieniłaby sposób, w jaki miliony ludzi postrzegają obecne wydarzenia, niemożliwe wersety, wiedzę, której nie powinien posiadać. Następnego dnia Carmen zadzwoniła do swojego męża Roberto do pracy. Musisz natychmiast wrócić do domu. To pilne. Jej głos drżał w sposób, jakiego Roberto nigdy wcześniej nie słyszał. Gdy Roberto wrócił, znalazł Santiago siedzącego przy stole w jadalni, otoczonego kartkami papieru. Ale to, co zobaczył na tych kartkach, odebrało mu mowę. Chłopiec napisał drżącymi, ale czytelnymi literami całe wersety z Biblii po hiszpańsku i angielsku.
Roberto, nasz syn ma 4 lata. Dopiero uczy się pisać swoje imię, wyszeptała Carmen ze łzami w oczach. Santiago podniósł wzrok. Tato, musisz mnie posłuchać. To bardzo ważne. Powaga w jego głosie była niepokojąca. W księdze Daniela, rozdział 7, werset 25, jest powiedziane, że mały róg będzie mówić słowa przeciwko Najwyższemu i zmieni czasy oraz prawo. Prezydent Trump robi dokładnie to. Roberto zamarł. Skąd to wiesz, synu? Pokazali mi to we śnie. Każdej nocy widzę rzeczy. Widzę człowieka o złotych włosach podpisującego dokumenty. Widzę narody, które się dzielą. Widzę ludzi walczących na ulicach i widzę, że to wszystko jest powiązane z proroctwami. Carmen wzięła jedną z kartek. Santiago napisał Apokalipsę 13, werset 5. I dano mu usta, które mówiły wielkie rzeczy i bluźnierstwa. Poniżej, dziecięcym, ale wyraźnym pismem napisał: człowiek dużo mówi w sieciach, mówi wielkie rzeczy. Ludzie go kochają lub nienawidzą. Nie ma środka. To znak. Mój Boże, wymamrotał Roberto. Mówisz, że Trump jest antychrystem. Santiago zdecydowanie pokręcił głową. Nie, tato, ludzie tego nie rozumieją. On nie jest antychrystem, jest prekursorem. Przygotowuje drogę. Wypełnia proroctwa, nie wiedząc, że to robi. Jest pionkiem na szachownicy Boga. Rodzice spojrzeli na siebie z przerażeniem, ponieważ najbardziej przerażające nie było to, co mówił Santiago, ale absolutna jasność, z jaką to mówił, jakby naprawdę wiedział coś, czego reszta świata jeszcze nie rozumiała. A to był tylko początek objawień, które miały nadejść. Carmen wiedziała, że potrzebują pomocy, nie psychologicznej, ale duchowej. Skontaktowała się z ojcem Miguelem Torresem, jezuitą znanym w Guadalajarze z głębokiej wiedzy o teologii i biblijnych proroctwach. Ojcze, mój syn mówi rzeczy, których nie może wiedzieć. Musisz go posłuchać. Ojciec Torres przybył 3 dni później. Był to 65-letni mężczyzna z dziesięcioleciami doświadczenia w kościele. Widział wszystko, a przynajmniej tak myślał, ale nic nie przygotowało go na Santiago. Chłopiec wszedł do salonu, gdzie czekał ksiądz. Bez powitań, bez przedstawiania się, Santiago przemówił bezpośrednio. Nie wierzysz, że to prawdziwe, ojcze. Myślisz, że to fantazja dziecka lub sztuczka rodziców. Ojciec Torres poczuł dreszcz. Nie powiedziałem tego, synu. Nie powiedziałeś, ale pomyślałeś. Santiago usiadł naprzeciwko niego. Pozwól, że ci coś pokażę. Apokalipsa, rozdział 17, werset 10.
Możesz przeczytać. Ojciec Torres wyjął swoją Biblię i odnalazł fragment. To także 7 królów. 5 upadło, jeden jest, a inny jeszcze nie przyszedł. A gdy przyjdzie, musi pozostać krótko. Santiago kiwnął głową. Trump jest siódmy. 5, którzy upadli, to prezydenci przed nim, którzy zmienili świat. Roosevelt, Kennedy, Nixon, Reagan, Clinton. Szóstym był Obama. Trump jest siódmym, który przyszedł, odszedł i wrócił. I jego czas tym razem będzie krótki. Ojciec Torres pobladł. Nigdy nie słyszał takiej interpretacji, ale miała ona przerażającą logikę. A co będzie dalej? Zapytał ksiądz drżącym głosem. 8. Werset 11 mówi: bestia, która była i której nie ma, jest także ósmą. Ktoś przyjdzie po Trumpie, ktoś, kto będzie gorszy, o wiele gorszy. I kiedy to się stanie, będziemy wiedzieć, że koniec jest blisko. Ojciec Torres zamknął Biblię. Jego ręce drżały. Kto cię tego nauczył, Santiago? Chłopiec spojrzał na niego oczami, które zdawały się zawierać wieki wiedzy. Nikt mnie nie uczył, ojcze. Pamiętam, pamiętam, co ma nadejść, bo to już zostało zapisane. W tym momencie ojciec Torres wiedział, że jest świadkiem czegoś, co rzuci wyzwanie wszystkiemu, czego nauczył się w życiu. Ojciec Torres nie mógł milczeć. Po 3 spotkaniach z Santiago postanowił skontaktować się z archidiecezją Guadalajary i Instytutem Biblijnym Meksyku. To, co ujawniał chłopiec, było zbyt konkretne, zbyt spójne, by je zignorować. Tydzień później Santiago siedział przed panelem 5 teologów i 2 psychologów dziecięcych. Sesja została w pełni nagraną. Santiago, zaczęła dr Sofia Ramirez, specjalistka od rozwoju dzieci. Czy możesz dokładnie powiedzieć, co twoim zdaniem wydarzy się w najbliższych miesiącach? Chłopiec zamknął oczy na chwilę, jakby nasłuchiwał czegoś, czego nikt inny nie mógł usłyszeć. Następnie przemówił z absolutną jasnością. W kwietniu prezydent Trump podpisze porozumienie z 7 narodami Bliskiego Wschodu. Powie, że to porozumienie pokojowe, ale to nie będzie prawdziwy pokój. To będzie wypełnienie Daniela 9, werset 27. I przez jeden tydzień potwierdzi przymierze z wieloma. Teologowie wymienili nerwowe spojrzenia. Jeden z nich, dr Ernesto Villalobos, specjalista od apokaliptycznych proroctw, pochylił się do przodu. Santiago, skąd wiesz, że to będzie dokładnie w kwietniu?
Bo mi pokazali. Widziałem datę we śnie, 18 kwietnia 2025 roku. Widziałem prezydenta z 7 przywódcami podpisującymi złote dokumenty i widziałem, że potem w Izraelu wydarzy się coś bardzo złego. Doktor Ramirez próbowała zachować profesjonalny sceptycyzm, ale precyzja twierdzeń była niepokojąca. Co jeszcze widziałeś? Widziałem, że 3 miesiące po podpisaniu, w lipcu, w Jerozolimie wydarzy się coś, co sprawi, że cały świat będzie mówił o wojnie. I widziałem, że prezydent Trump powie, że przyniósł pokój, ale w rzeczywistości otworzył drzwi, których nie można zamknąć. Ojciec Torres, obserwujący z tyłu sali, poczuł ucisk w żołądku, bo wiedział, że za mniej niż miesiąc świat dowie się, czy słowa tego czteroletniego chłopca są prawdziwe, a oczekiwanie będzie nie do zniesienia. 18 kwietnia 2025 roku nadszedł szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Carmen prowadziła kalendarz w kuchni, zaznaczając każdy dzień z rosnącym niepokojem. Ojciec Torres dzwonił codziennie, by dowiedzieć się, czy pojawiły się nowe objawienia. Tego ranka Santiago obudził się wcześnie, wszedł do sypialni rodziców i powiedział po prostu: dzisiaj jest ten dzień. Włączcie wiadomości. O 10:47 rano czasu meksykańskiego wszystkie kanały informacyjne przerwały swoje regularne programy. Prezydent Donald Trump pojawił się w Białym Domu, otoczony przywódcami 7 narodów: Izraela, Arabii Saudyjskiej, Zjednoczonych Emiratów Arabskich, Bahrajnu, Maroka, Sudanu i Jordanii. Dzisiaj, ogłosił Trump z charakterystyczną pewnością siebie, podpisujemy najważniejsze porozumienie pokojowe XXI wieku. Rozszerzony pakt Abrahama przyniesie dobrobyt i bezpieczeństwo całemu Bliskiemu Wschodowi przez najbliższe 7 lat. Carmen upuściła pilota. Roberto znieruchomiał. Na ekranie, dokładnie tak, jak opisał Santiago, 7 przywódców podpisywało dokumenty z złotymi okładkami. 7 narodów, wyszeptała Carmen. Mój Boże, powiedziała, 7 narodów. Zadzwonił telefon. To był ojciec Torres. Jego głos drżał. Widzicie to? Widzicie, co się dzieje? Santiago siedział na podłodze, patrząc na telewizor ze spokojnym wyrazem twarzy. Gdy rodzice na niego spojrzeli, powiedział tylko: teraz czekajcie na lipiec, to, co nadejdzie, będzie gorsze. W ciągu następnych godzin wideo z konferencji prasowej stało się wiralowe. Miliony ludzi na całym świecie świętowały historyczne porozumienie. Ale w Guadalajarze, w skromnym domu, rodzina wiedziała coś, czego reszta świata jeszcze nie rozumiała. To nie był początek pokoju.
To był początek czegoś znacznie większego, czegoś, co zostało przepowiedziane 2000 lat temu, a czteroletni chłopiec był jedynym, który widział cały schemat. Doktor Villalobos przybył do domu tego samego popołudnia. Musimy wszystko udokumentować, powiedział z pilnością. Santiago właśnie przewidział konkretne wydarzenie z dokładną datą i to się spełniło. To niemożliwe. Ale Santiago tylko uśmiechnął się smutno. To nie jest niemożliwe, doktorze. To nieuniknione. Wszystko jest zapisane. Zawsze było zapisane. Przez następne 2 miesiące Santiago stał się bardziej milczący. Nieustannie rysował obrazy świątyń, ognia, wściekłych tłumów. Carmen przechowywała każdy rysunek, czując, że są to elementy przerażającej układanki. Ojciec Torres organizował cotygodniowe spotkania z teologami z całej Ameryki Łacińskiej. Wieść o spełnionej przepowiedni Santiago rozeszła się w kręgach religijnych. Niektórzy nazywali go prorokiem, inni, bardziej ostrożni, po prostu chłopcem, który wie. Co jeszcze widzisz, Santiago? Pytał doktor Villalobos na każdej sesji. Chłopiec zamykał oczy. Widzę górę świątynną. Widzę człowieka w mundurze wchodzącego tam, gdzie nie powinien. Widzę, jak świat muzułmański wpada w szał. I widzę, że Stany Zjednoczone mówią, że to popierają. Wszystko to w lipcu. Którego dnia lipca? Naciskał doktor. Nie pokazali mi dokładnego dnia. Wiem tylko, że to będzie po 15, ale przed 25, a kiedy to się stanie, nie będzie już powrotu. 19 lipca 2025 roku o 6:32 rano czasu jerozolimskiego wydarzenie wstrząsnęło światem. Minister Bezpieczeństwa Narodowego Izraela w towarzystwie grupy religijnych ekstremistów wszedł na Górę Świątynną, trzecie najświętsze miejsce islamu. Obrazy rozprzestrzeniły się natychmiast. Zamieszki wybuchły w Jerozolimie, Gazie, Jordanii i w arabskich stolicach na całym świecie. 3 godziny później prezydent Trump wydał oświadczenie, popierając prawo Izraela do dostępu do swoich świętych miejsc. Telefon Carmen nie przestawał dzwonić. Dziennikarze, badacze, ciekawscy. Wszyscy chcieli rozmawiać z Santiago, ale chłopiec był w swoim pokoju i płakał. Dlaczego płaczesz, mój synu? Zapytała Carmen, przytulając go. Bo widziałem, co będzie dalej, mamo. Widziałem wojnę, widziałem cierpienie. I choć wiem, że to część planu, boli mnie, że ludzie nie posłuchają. Boli mnie, że to wszystko mogłoby zostać zatrzymane, gdyby tylko uwierzyli. Roberto wszedł z telefonem. To CNN po hiszpańsku. Chcą przeprowadzić wywiad. Carmen spojrzała na męża, potem na syna. Santiago powoli kiwnął głową. Dobrze, Mamo, pora, by świat się dowiedział. Prawdy nie można już ukryć. Wywiad został zaplanowany na 28 lipca w biurach CNN po hiszpańsku w Meksyku. Carmen, Roberto i ojciec Torres towarzyszyli Santiago. Chłopiec miał na sobie prostą białą koszulę i czarne spodnie. Wyglądał na mniejszego niż kiedykolwiek, siedząc na kanapie w studiu. Dziennikarka Adriana Mendez, profesjonalistka z 20-letnim doświadczeniem, przyznała później, że to był najbardziej niepokojący wywiad w jej karierze. Santiago, wielu mówi, że przewidziałeś porozumienie pokojowe z 18 kwietnia. Czy to prawda? Chłopiec kiwnął głową. Tak, pani, ale nie przewidziałem. Powiedziałem tylko, co mi pokazali, co już było zapisane w Biblii. A kto ci to pokazał? Aniołowie Boży. Przychodzą do mnie w snach i pokazują mi rzeczy. Pokazują, że wszystko, co się dzieje, zostało przepowiedziane wiele, wiele lat temu. Adriana pochyliła się do przodu. A co jeszcze ci pokazali? Santiago zamknął oczy na chwilę. Gdy je otworzył, miał łzy. Pokazali mi, że nadchodzi wielka wojna. Nie teraz, ale wkrótce. Pokazali mi, że prezydent Trump myśli, że robi coś dobrego, ale nieświadomie otwiera drzwi apokalipsy. I pokazali mi, że po nim przyjdzie ktoś gorszy. Kto przyjdzie po nim? Nie powiedzieli mi imienia, tylko że to będzie ktoś, kogo ludzie najpierw pokochają, ktoś, kto obieca prawdziwy pokój, ale w rzeczywistości przyniesie koniec. Transmisja dotarła do 3 milionów widzów na żywo. Media społecznościowe eksplodowały. Niektórzy nazywali Santiago współczesnym prorokiem, inni oskarżali go o manipulację ze strony rodziców lub ekstremistycznych grup religijnych. Ale nikt nie mógł zaprzeczyć absolutnej powadze w oczach tego czteroletniego chłopca. Nie było wątpliwości, wahania, tylko przerażająca pewność. Na koniec wywiadu Adriana zadała ostatnie pytanie. Co chcesz, żeby ludzie zrobili z tymi informacjami? Santiago spojrzał jej prosto w oczy. Żeby czytali Biblię, przygotowali się duchowo i nie bali się, bo to wszystko musi się wydarzyć, by nadeszło coś lepszego. Ból przychodzi przed narodzinami, a świat wkrótce urodzi coś nowego. Po wywiadzie telewizyjnym Watykan wydał oświadczenie, nie bezpośrednio o Santiago, ale papież opublikował niezwykłe przesłanie. W tych czasach zamętu pamiętajmy, że drogi Pana są tajemnicze, a prawdziwe proroctwo zawsze wzywa do nawrócenia, a nie do strachu. Dr Villalobos i zespół 5 teologów pracowali tygodniami, analizując każdą wypowiedź Santiago. To, co odkryli, wprawiło ich w osłupienie. Spójrzcie na to, powiedział doktor na spotkaniu z rodzicami chłopca. Rozwinął skomplikowany diagram na stole. Santiago wspomniał o 7 konkretnych fragmentach biblijnych. Gdy łączymy je chronologicznie z obecnymi wydarzeniami światowymi, tworzą idealny wzór. Wskazał na diagram.
Daniel 9, werset 27, wiąże się z porozumieniem w kwietniu. Apokalipsa 13, werset 5, dotyczy stylu komunikacyjnego Trumpa. Daniel 7, werset 25, mówi o zmianie czasów i praw, co Trump zrobił za pomocą kilku dekretów wykonawczych. Apokalipsa 17, werset 10, opisuje sekwencję światowych przywódców. Ale oto, co najbardziej niepokojące, kontynuował dr Villalobos. Santiago wspomniał o czymś, czego nie zauważyliśmy w tamtej chwili. Powiedział, że Trump jest siódmym, który przyszedł, odszedł i wrócił. To dokładnie się stało. Był prezydentem od 2017 do 2021 roku, przegrał w 2021 i wrócił w 2025. Carmen poczuła dreszcz. Co to oznacza? To oznacza, że Santiago nie tylko cytuje pisma, on je interpretuje w sposób, który idealnie pasuje do obecnej rzeczywistości. I jest coś więcej. Doktor wyjął kolejny dokument. Apokalipsa 17, werset 11, mówi, bestia, która była i której nie ma, jest także ósmą i zmierza ku zgubie. Co to oznacza? Zapytał Roberto. To oznacza, że ten, kto przyjdzie po Trumpie, będzie kimś, kto wcześniej był u władzy, kimś, kto wróci, i według proroctwa to będzie prawdziwe niebezpieczeństwo. Santiago, który cicho bawił się w kącie pokoju, podniósł wzrok. Jego imię zaczyna się na literę O, a ludzie pomyślą, że jest zbawicielem, ale nim nie jest. Dorośli zamarli. O, wyszeptał ojciec Torres. Obama. Santiago pokręcił głową. Nie pozwolili mi zobaczyć więcej, tylko pierwszą literę. I że kiedy wróci, zacznie się czas ostateczny. Ostatnie objawienie. Sekret, który wszystko zmienia. Październik 2025 roku. 3 miesiące po wywiadzie Santiago obudził się w środku nocy, krzycząc. Carmen i Roberto pobiegli do jego pokoju. Chłopiec siedział na łóżku, drżąc, z szeroko otwartymi oczami, ale jakby wciąż był gdzie indziej. Widziałem, mamo, widziałem wszystko. Co widziałeś, mój drogi? Widziałem koniec prezydentury Trumpa. Widziałem, że w 2028 roku będą wybory, ale że wcześniej, w 2027 roku, wydarzy się coś, co wszystko zmieni. Zdarzenie na niebie, które zobaczy cała ziemia. I potem ludzie zaczną wierzyć. Ojciec Torres został wezwany natychmiast. Przybył z doktorem Villalobosem. Santiago opowiedział im pełną wizję. W sierpniu 2027 roku na niebie pojawi się znak. To nie zaćmienie, to nie kometa, to coś, czego nauka nie będzie w stanie wyjaśnić. A kiedy to się stanie, miliony ludzi się nawrócą.
Ale miliony jeszcze bardziej odwrócą się od Boga. Jaki to znak? Zapytał doktor Villalobos. Krzyż światła, widoczny z całego świata przez 3 dni. I w tych 3 dniach ludzie będą musieli wybrać między wiarą a strachem. Ojciec Torres otworzył Biblię na Mateusza 24, werset 30. Wówczas ukaże się znak Syna Człowieczego na niebie, a wszystkie plemiona ziemi będą lamentować. Potem, kontynuował Santiago, Trump zakończy swoją kadencję, a ten, który przyjdzie po nim, powie, że to on wywołał ten znak, że jest wyjątkowy i ludzie mu uwierzą. To będzie wielkie oszustwo. Carmen płakała. Dlaczego pokazują to tobie? Dlaczego dziecku? Santiago spojrzał na nią z czułością. Bo dorośli już zdecydowali, w co wierzyć. Ich umysły są zamknięte, ale ja jestem mały. Moje serce jest wciąż otwarte, a Bóg używa małego, by zawstydzić wielkie. To też jest w Biblii. Doktor Villalobos gorączkowo robił notatki. Santiago, czy jest coś, co możemy zrobić? Coś, co możemy zmienić? Chłopiec smutno pokręcił głową. Nie można zmienić tego, co już zapisane. Można tylko wybrać, po której stronie stanąć, gdy wszystko się zacznie. A już się zaczęło. Tego dnia, gdy Trump wrócił do władzy, pieczęć została złamana. Nie ma już powrotu. Grudzień 2025 roku. Santiago skończył 5 lat. Wizje stały się rzadsze, ale jego przesłanie już zostało przekazane. Dziesiątki teologów na całym świecie studiowały jego słowa. Miliony ludzi śledziły jego historię w internecie. Pisano książki o proroczym chłopcu z Guadalajary. Ale najbardziej niezwykłe wydarzyło się miesiąc wcześniej. Grupa naukowców z NASA dyskretnie skontaktowała się z doktorem Villalobosem. Wykryli anomalię elektromagnetyczną, która pojawi się w atmosferze Ziemi w sierpniu 2027 roku. Coś niespotykanego, co może stworzyć zjawiska świetlne widoczne z całej planety. Dokładna data, o której wspomniał Santiago. Ojciec Torres zorganizował ostatnie publiczne spotkanie z Santiago, tym razem w katedrze w Guadalajarze przed 2000 ludzi. Chłopiec wszedł na ambonę, tak mały, że ledwo go było widać. Przyszedłem powiedzieć wam coś ważnego, zaczął swoim dziecinnym, ale wyraźnym głosem. Wielu pyta, czy prezydent Trump jest zły. Nie jest zły, jest tylko pionkiem. Jak wszyscy jesteśmy pionkami, Bóg porusza szachownicą, a my odgrywamy nasze role.
To, co dzieje się na świecie, nie jest końcem. To początek końca, a to coś innego. Jest jeszcze czas. Czas, by zmienić serce. Czas, by wybrać miłość zamiast strachu. Gdy zobaczycie znak na niebie w 2027 roku, nie bójcie się. To zaproszenie, ostatnie wezwanie, zanim drzwi się zamkną i każdy człowiek będzie musiał zdecydować za siebie. Łzy spływały po twarzach setek ludzi w katedrze. Przekazałem moje przesłanie. Teraz moja praca jest skończona. Wizje odejdą. Znowu będę zwykłym dzieckiem. Ale wy będziecie pamiętać. A gdy rzeczy, o których mówiłem, zaczną się dziać, będziecie wiedzieć, że Bóg dał wam ostrzeżenie, dał wam czas. Santiago zszedł z ambony i pobiegł w ramiona matki. Carmen przytuliła go, płacząc z ulgi i smutku jednocześnie. Dziś Santiago żyje spokojnym życiem. Nie ma już wizji. Nie recytuje już niemożliwych pism. Jest po prostu dzieckiem, które bawi się, śmieje, rośnie. Ale w jego pokoju, w specjalnym pudełku, przechowywane są wszystkie proroctwa, które napisał, wszystkie daty, wszystkie wydarzenia. A w sierpniu 2027 roku świat dowie się, czy słowa czteroletniego chłopca były prawdziwe, czy Bóg naprawdę wybrał najmniejszego, by przekazać największe przesłanie. Jeśli działania obecnych światowych przywódców są rzeczywiście wypełnieniem proroctw zapisanych 2000 lat temu, bo czasem największa prawda przychodzi w najmniejszym opakowaniu. I to był jeden z tych niemożliwych przypadków, gdy dziecko zobaczyło to, czego dorośli nie mogli zobaczyć, gdy niewinność stała się idealnym kanałem dla przesłania, które świat musiał usłyszeć. Grudzień 2025 roku. Santiago skończył 5 lat. Wizje stały się rzadsze, ale jego przesłanie już zostało przekazane. Miliony ludzi śledziły jego historię. Dziesiątki teologów studiowały jego słowa, ale wydarzyło się coś niezwykłego. Naukowcy z NASA dyskretnie skontaktowali się z doktorem Villalobosem. Wykryli anomalię elektromagnetyczną, która pojawi się w sierpniu 2027 roku. Coś, co może stworzyć zjawiska świetlne widoczne z całej planety. Dokładna data, o której wspomniał Santiago. Ojciec Torres zorganizował ostatnie spotkanie z Santiago w katedrze w Guadalajarze przed 2000 ludzi. Chłopiec wszedł na ambonę, tak mały, że ledwo go było widać. Przyszedłem powiedzieć wam coś ważnego, zaczął. Wielu pyta, czy prezydent Trump jest zły. Nie jest. Jest tylko pionkiem.
Jak wszyscy jesteśmy pionkami, Bóg porusza szachownicą, a my odgrywamy nasze role. To, co się dzieje, nie jest końcem, to początek końca. Jest jeszcze czas. Czas, by zmienić serce. Czas, by wybrać miłość zamiast strachu. Gdy zobaczycie znak na niebie w 2027 roku, nie bójcie się. To zaproszenie, ostatnie wezwanie, a każdy człowiek będzie musiał zdecydować za siebie. Łzy spływały po twarzach w katedrze. Przekazałem moje przesłanie. Teraz znowu będę zwykłym dzieckiem. Ale wy będziecie pamiętać, a gdy to, co powiedziałem, zacznie się dziać, będziecie wiedzieć, że Bóg dał wam ostrzeżenie. Santiago zszedł z ambony i pobiegł w ramiona matki. Dziś Santiago żyje spokojnie, nie ma już wizji, jest tylko zwykłym dzieckiem. Ale w jego pokoju przechowywane są wszystkie proroctwa, które napisał, wszystkie daty, wszystkie wydarzenia. A w sierpniu 2027 roku świat dowie się, czy jego słowa były prawdziwe, czy Bóg naprawdę wybrał czteroletniego chłopca, by przekazać najważniejsze przesłanie. Jeśli działania światowych przywódców są wypełnieniem starożytnych proroctw, bo czasem największa prawda przychodzi w najmniejszym opakowaniu. I to był jeden z tych niemożliwych przypadków, gdy dziecko zobaczyło to, czego dorośli nie mogli zobaczyć.